Witam! Czy zastanawiałeś się ostatnio, dlaczego Twój biznes mimo świetnej idei i całego Twojego zaangażowania nie przynosi wymiernych rezultatów? A czy myślałeś o tym, dlaczego tak trudno pozyskiwać Ci partnerów do biznesu? Czy starasz się, czy myślałeś o wykreowaniu własnego wizerunku w social mediach? Czy istniejesz w social mediach? Czy my Cię znamy? Czy sobie ufamy? To podstawowe zagadnienia, jeżeli chcemy zrobić razem biznes. Tego wszystkiego możesz nauczyć się z serii szkoleń prowadzonych przez Agnieszkę i Ghennadija Vedutów. Na bezpłatny webinar wprowadzający zapraszam Cię czwartego maja. Dowiesz się tego wszystkiego, jeżeli będziesz tylko chciał. Jeżeli będziesz chciał zainwestować w samorozwój. A to inwestycja, która zawsze zwraca się w stu procentach. Ja jestem tego żywym przykładem i dowodem. Warto. Zapraszam Cię serdecznie. Zarejestruj się i kliknij w link. Do zobaczenia na webinarze. Pozdrawiam. Monika Parobocza.